Dzięki Tobie wykonało się, wykonało się, kiedy w grobie Twym na zawsze spoczął grzech.
Dzisiejsza Ewangelia pokazuje, że Jezus nie miał łatwo, żyjąc i nauczając wśród narodu żydowskiego. Ciągła podejrzliwość, dostrzeganie w Zbawicielu jedynie syna cieśli z Nazaretu, w końcu spiskowanie przeciw niemu i dążenie do pozbawienia go życia. To tylko niektóre z trudności, z którymi zmagał się Jezus na co dzień. Co robi Chrystus w tym wszystkim? Nieustannie ufa Bogu Ojcu. Stając w kolejny piątek Wielkiego Postu na drodze krzyżowej, powierz Jezusowi wszystkie miejsca i wszystkie sytuacje, w których potrzebujesz zaufać Bogu, Twojemu Ojcu.
Twym jestem, Boże mój, wszystko dzięki Tobie, który jesteś.